dwudziestego dziewiątego czerwca tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku. W nocy z dwudziestego dziewiątego na trzydziestego doszło do brutalnej czystki politycznej znanej jako Noc Długich Noży. Z rozkazu Adolfa Hitlera oddziały S S oraz Gestapo przeprowadziły masowe aresztowania i egzekucje członków S A, czyli paramilitarnej organizacji nazistowskiej. Na ich czele stał Ernst Röhm, dawny bliski współpracownik Hitlera. Pretekstem do akcji była rzekoma próba zamachu stanu przygotowywana przez kierownictwo S A. W rzeczywistości chodziło o wyeliminowanie konkurentów i przeciwników wewnętrznych, którzy mogli zagrozić pozycji Hitlera, oraz o zdobycie poparcia armii. W ciągu kilku dni zamordowano od kilkudziesięciu do kilkuset osób, w tym także niektórych dawnych zwolenników Hitlera. Röhm został zastrzelony w swojej celi po odmowie popełnienia samobójstwa. Noc Długich Noży umocniła dyktatorską władzę Hitlera, zapewniając mu lojalność armii i eliminując opozycję wewnętrzną.